10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go!
I poszło, i ruszyli, moi drodzy, ogromne brawa! 17. półmaraton dookoła Jeziora Żywieckiego.
Na pewno dwa rekordy padły, podobnie jak z zeszłego roku, jestem bardzo szczęśliwy. Padł rekord frekwencji, no niesamowita liczba, ponad 2200 biegaczy ukończyło dzisiejszy bieg. No i nieprawdopodobny wynik Stelli Barzosio, która poprawiła swój własny rekord z zeszłego roku, rekord trasy z godziny 16 z hakiem na godzinę 14 z hakiem, więc ponad 2 minuty na tej niezwykle trudnej trasie. To jest rzeczywiście wynik fantastyczny. Ale mnie cieszy przede wszystkim to, że taka rzesza miłośników biegania zjawiła się dzisiaj na żywieckim rynku, że wszyscy przebiegli bezpiecznie, że cieszą się z tego, że bieganie stało się ich pasją i mogą tą pasję w Żywcu realizować.
Moi drodzy, przebiegają tutaj kolejni zawodnicy i zawodniczki szczęśliwi, że ukończyli.